Byłem umarły, lecz oto żyję na wieki wieków i mam klucze śmierci i piekła. Księga Apokalipsy, pierwszy rozdział, osiemnasty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Troskliwy Jezu, chcę żyć blisko Ciebie i być otwarta na Ciebie, świadoma, uważna, ufna i wdzięczna Tobie. Wiem, że zawsze jesteś blisko mnie, dlatego otwieram się w pełni, otwieram serce, umysł i ducha na Twoją żywą obecność. Proszę, pomóż mi pozostać świadomą Ciebie, gdy będę dzisiaj szła po swojej ścieżce. Czuję pocieszenie, wiedząc, że nie ma chwili, w której nie byłbyś w pełni mnie świadomy. Chcę być uważna i czujna, słuchać uważnie nie tylko Ciebie, ale też ludzi, których postawisz mi na drodze. Odkryłam, że słuchanie innych z pełną, modlitewną uwagą błogosławi zarówno im, jak i mnie. Biblia jest pełna poleceń, żeby Ci ufać i być Ci wdzięczną. Ponieważ jesteś godzien najwyższego zaufania, wiara w Ciebie i Twoje obietnice daje mi mocny fundament w życiu. Co więcej, Ty rozumiesz moje słabości i zaradzasz mojemu niedowiarstwu. Uczysz mnie, jak ważne jest dziękowanie Ci w ciągu dnia. Ta rozkoszna dyscyplina ogromnie mi błogosławi, zbliża mnie do Ciebie i zwiększa moją radość. W Twoje godne zaufania imię. Amen.